Cześć, dzień dobry, tutaj Karol z Kołem Się Toczy. Miło mi poinformować, że kurs filmowo-montażowy jest już dostępny. Właśnie ruszyła przedsprzedaż, a w tym krótkim filmie pozwól, że powiem Ci, o czym i dla kogo jest ten kurs. Dobra, mówiąc trochę nieskromnie, jest to kurs filmowania i montażu, jakiego jeszcze nie było. Serio. Kurs ten jest efektem mojej 8-miesięcznej pracy i traktuje w nim kompleksowo od A do Z zagadnienia związane z filmem i montażem. Dzięki temu kursowi będziesz w stanie tworzyć samodzielnie dobre, ciekawe i efektowne filmy i to niezależnie jakim gatunkiem filmowym chcesz się zajmować. Filmami podróżniczymi, reportażowymi, dokumentalnymi, eventowymi, weselnymi czy jakimikolwiek innymi. Dzieli się on na dwa segmenty: filmowy i montażowy, trwające łącznie ponad 12 godzin, zawierające 90 skrupulatnie zaplanowanych lekcji teoretycznych i praktycznych. Lekcji, w których przeprowadzę Cię za rękę po całym procesie tworzenia i montowania filmów. Od zasad filmowych, ustawień sprzętu, kwestii technicznych, podstaw, po rzeczy naprawdę zaawansowane. I co najlepsze, wszystko podparte jest setkami przykładów filmowo-montażowych. Dodatkowo, żeby nauka była bardziej skuteczna, przekażę Ci dziesiątki ujęć i plików projektowych, na których wspólnie będziemy pracować w montażu. Wszystko dokładnie Ci krok po kroku opiszę i wytłumaczę od programu, podstaw montażowych, po skomplikowane efekty i niesamowite przejścia. Zapewniam Cię, że z wiedzą zawartą w tym kursie sam będziesz w stanie montować takie filmy jak ja, a nawet i lepsze. Jeśli natomiast będziesz miał jakiekolwiek pytania lub problemy, jestem dostępny dla Ciebie i odpowiem na Twoje pytania na naszej grupie facebookowej, na której będziemy sobie wraz z innymi kursantami pomagać, radzić i wzajemnie motywować w nauce montażu i filmowania. I co najlepsze w tym wszystkim, dostęp do kursu otrzymujesz od razu, w całości i masz do niego dostęp na zawsze, bez żadnych ograniczeń czasowych. Co jeszcze przygotowałem, to szereg świetnych zniżek na sprzęt i oprogramowanie. Dla każdego uczestnika części montażowej mam studencką zniżkę na pakiet wszystkich programów Adobe Creative Cloud o wartości 70%, który w skali roku pozwoli zaoszczędzić ponad 2000 zł. W nim oczywiście jest Premiere Pro, na którym będziemy pracować w części montażowej. Ponadto mam dla kursantów zniżki na cały sprzęt firmy Olympus o wartości 20%, 15% na sprzęt fotograficzny Laowa, 15% na sprzęt od Insta360, 10% na filtry Nisi, 15% na baterie i ładowarki Patona, 15% na gimbale firmy Feiyutech, a także 15% na plecaki i statywy i cały asortyment od firmy Manfrotto. Także jeśli planujesz jakikolwiek zakup sprzętu tych firm lub oprogramowania do montażu, to kurs ten zwróci Ci się szybko i wielokrotnie już na samym początku, tylko i wyłącznie na tych zniżkach.
Jednak zwróci Ci się nie tylko na nich, no bo kurs ten to przede wszystkim wiedza i praktyczne umiejętności, które pozwolą wynieść Ci swoje filmy na zupełnie nowy, efektowny poziom, nawet jeśli startujesz od zera. Tworzyłem go przez 8 miesięcy i ręczę za niego pod względem jakości, merytoryki, sposobu przekazywania wiedzy i pod każdym innym aspektem. Naprawdę mega się do niego przyłożyłem i ręczę za niego. Jestem tego tak pewien, że daję gwarancję zwrotu pieniędzy do 14 dni od zakupu. Jeśli z jakichś powodów kurs nie sprosta Twoim oczekiwaniom, wystarczy, że napiszesz do mnie maila z informacją o przyczynie i chęci zwrotu pieniędzy, a ja Ci je po prostu zwrócę. Dodatkowo w całym pakiecie przygotowałem też bonusowy moduł, który zawiera wiele świetnych efektów, autorskich flar do pobrania i wykorzystania, bibliotekę moich efektów dźwiękowych oraz analizy przejść efektów krok po kroku, jak chociażby tego typu obrót niebem, tworzenie stabilnych hyperlapsów, czy też timelapsów, włącznie z takim przykładem jak przejście dzień i noc. I wszystko oczywiście z plikami do wglądu własnego, abyś uczył się szybko i skutecznie. Jest też obszerny moduł poświęcony zarabianiu na filmie, jak zacząć, jak się wyceniać, jak pozyskiwać klientów nowych, ale także jak sprawiać, aby wracali ci starzy, za każdym razem płacąc też większe pieniądze. Czy coś jeszcze? Oczywiście <laughs> masa wiedzy. Nauczymy się, skąd brać pomysły na filmy, jak pobudzać kreatywność, jak tworzyć historię, emocje, wszystko o ruchu w filmie, o udźwiękowieniu, o korekcji kolorów, stabilizacji, o trikach w lataniu dronem, o ruchu wieloosiowym. No i co jest finalnym punktem tego kursu, obszerny moduł, gdzie razem zmontujemy klipowy, dynamiczny film z serii Dzień Dobry. Na jego podstawie poznasz mój workflow, sztuczki montażowe, myślenie koncepcyjne, metody wielokrotnie przyspieszające pracę i ogólnie wszystko, co wiem o montażu. Naprawdę wszystko, bo to było takie główne założenie tego kursu, żeby każdy był w stanie samemu zmontować dobry, ciekawy, jakościowy i efektowny film, od którego ciężko jest oderwać wzrok. Nawet z zerowymi umiejętnościami. I co jest najważniejsze, wszystko tak jak sam lubię, czyli konkretnie, rzeczowo, bez lania wody. Obiecuję, samo mięso przedstawione według ściśle przygotowanego wcześniej scenariusza i planu kursu. Jeśli chcesz się nauczyć robić dobre i efektowne filmy, to ja bardzo, bardzo zapraszam na stronę kursu, gdzie znajdziesz jeszcze więcej informacji wraz z lekcjami też próbnymi i opiniami osób, które miały okazję już testować kurs. Tymczasem życzę miłego dnia i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Pozdro!